Dziś słońce wstało sześć minut po godzinie siódmej, a zaszło już o siedemnastej trzydzieści pięć. Dzień zapisał się jako słoneczny. Dominika Brzoza-Piprek, witam i zapraszam na prognozę pogody. Najbliższa noc też czeka nas piękna, na niebie zachmurzenie małe, a chwilami zupełnie bezchmurnie. Na termometrach zobaczymy cztery stopnie w Częstochowie i Katowicach, trzy w Bielsku Białej. Jutrzejszy poranek przywita nas pięknym, słonecznym niebem. W ciągu dnia tylko niewielkie ilości chmur, które na pewno nie przyniosą opadów deszczu. siedemnaście stopni w Kłobucku, Częstochowie, Myszkowie i w Zawierciu. W centrum również na brak słońca nie będziemy mogli narzekać. Aura idealna do spacerowania. szesnaście stopni w Tychach, Sosnowcu, Katowicach, Tarnowskich Górach i Gliwicach. Cieplej w Raciborzu i w Rybniku osiemnaście stopni. Na południu regionu zachmurzenie małe, bardzo dużo słońca, bez deszczu. szesnaście stopni w Żywcu, Bielsku Białej i w Cieszynie. Jutro ciśnienie wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt hektopaskali, a biometr będzie na pewno bardzo korzystny. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę spokojnej nocy, no i do zobaczenia.